200. Jeszcze 150 metrów do dwójki.
25 maja wyruszamy w 80. rocznicę zdobycia Nanda Devi przez Polaków. Także ruszamy do Indii, Garhwal, prawie ośmiotysięcznik, trudna góra, wielkie wyzwanie, będziemy pozbawieni łączności. No, można powiedzieć, że będziemy wspinać się tak jak nasi dziadowie, czyli taki trochę klasyczny sposób. Trzymajcie kciuki, bo to trudna rzecz będzie przed nami. A wyprawa nie będzie zbyt długa, bo tylko półtora <laughs> albo aż półtorej miesiąca. 10-osobowy skład, kilku nowych ludzi w tym światku himalajskim, tych, których uważamy za młode wilczki, którzy być może dołączą do nas na zimowym K2, na najbliższej wyprawie.
I w 2011 roku. Jeleniogórzanin nie zwalnia jednak tempa i w ramach relaksu chce przebiec maraton.
Przełęcz, obóz pierwszy. Bariera Syraków, obóz drugi. Szczyt.
Natomiast wyjątkowość góry, to jest to góra niesamowita, góra nieprawdopodobna, w ogóle sam Garhwal. Tam ponoć kiedyś została zgubiona bomba atomowa. Region jest taki trochę mocno zapalny między Chinami, Indiami a Pakistanem. Góra owiana klątwą. Nanda to jest drugie imię bogini Kali. Klątwa mówi, że każdy, kto dotknie wierzchołka tej góry, musi zginąć, a jego ciało nigdy nie zostanie odnalezione. Także brr, ale będziemy próbować. Klątwa klątwą, a my będziemy po prostu robić swoje, ale jest zawsze w człowieku taki trochę obawy, więc nawet jeśli ktoś zdobędzie wierzchołek, to będziemy starali się, żeby te 15 centymetrów poniżej szczytu.
Jesteś przesądny?
To jak najbardziej, tak. Tutaj amuletów i różnych takich odczynań na mojej szyi jest dużo. Jestem przesądny, każdy człowiek góry jest przesądny, no bo jednak najważniejsze, żeby z tych gór wrócić, więc na wszelki wypadek to zawsze gdzieś jakiś amulecik. Wiem, znam, nigdy się nie wybierałem i na razie się nie wybieram i tam są chyba problemy z zezwoleniami. Wiem, że nie zawsze można się wspinać, tak jak na Maciapurczarę, w rejonie Annapurny też nie wolno się wspinać. Także święte góry są zostawione tylko dla bogów.
Żebyśmy w połowie lipca spotkali się na kawie na ulicy 1 Maja, w moim ulubionym miejscu, czyli tutaj w rejonie Empiku. No i pogadali o górach albo o czymkolwiek innym, czyli szczęśliwego powrotu.